Mam nadzieję, że w tym drogowym zdarzeniu nikomu nic się nie stało. Natomiast za chwileczkę zobaczycie samochody i ciężko uwierzyć w to, aby tutaj nikomu nic się nie stało. Jeden samochód rozbity na, na drzewie, uszkodzona kapliczka, drugi również mocno, delikatnie mówiąc, mocno yy, uszkodzony. Efekt starcia dużo lepiej widać jadąc w stronę przeciwną. Widzimy tutaj uszkodzoną kapliczkę oraz dwa uszkodzone pojazdy, z czego jeden pojazd wylądował na słupie. No, wygląda tutaj na pierwszy rzut oka tak, jakby biały zamierzał jechać na wprost, a więc tej drogi, gdzie skręcał lewo autobus, jechać prosto, natomiast od prawej strony wymusił pierwszeństwo ten rudy.